Przygotowujemy się do kolejnego ważnego meczu. Na pewno po ostatnim spotkaniu przegranym niestety. Najważniejszą sprawą to jest podnieść morale zawodników, bo mecz derbowy przegrać to nie jest łatwa i prosta sprawa. Zespół, było widać, że po meczu to bardzo, bardzo przeżywa. Natomiast mam nadzieję, że to są profesjonaliści i mam nadzieję, że dzisiaj już na treningu będzie widoczne chęć rewanżu, chęć, jak to się mówi popularnie, zmazania, co by nie powiedzieć, plamy, no bo tak to trzeba odebrać. I dobrze się stało z drugiej strony, że ten mecz jest bardzo szybko. Mam też nadzieję, że jutrzejszą postawą jako zespół, jako całość pokażemy, że wszystko to, co dotychczas jest robione, czy zostało robione, że jest na odpowiednich torach. Dziękuję.
Ja również dziękuję. Łukasza chyba nie trzeba szczególnie motywować. Wiadomo, wychowanek ŁKS-u kontra Widzew. To bardzo ciekawe zestawienie, ale na pewno więcej nam o tym powie Łukasz. Bardzo cię proszę, Łukasz.
Jeszcze raz dzień dobry wszystkim. Tak jak tutaj Jurek wspomniał, jest to dla mnie gdzieś tam bardzo ważny mecz, bo jestem wychowankiem ŁKS-u i dla każdego z wychowanków jest to ważny mecz, gdzie gdzieś tam gramy po różnych regionach Polski, ale przede wszystkim liczy się Górnik i tak jak już tutaj trener też wspomniał, gdzieś tam tego kaca moralnego mieliśmy nawet wczoraj na treningu, ale myślę, że jest nowy dzień i nowe nadzieje. Jest mecz z Widzewem, który to nie będzie tak, że spotyka się druga drużyna w tabeli z ostatnią, bo to uważam taki mecz pułapka, że będzie dla nas bardzo ciężkim spotkaniem i musimy naprawdę do tego meczu podejść, jakby to był mecz chyba jakbyśmy grali z drużyną z czołówki tabeli, a nawet można powiedzieć z liderem, bo takie mecze są, znając to gdzieś tam z doświadczenia, najtrudniejsze, także czeka nas bardzo ciężkie spotkanie i żeby wygrać, żeby zdobyć 3 punkty, to będziemy musieli naprawdę, uważam, wznieść się gdzieś tam na wyżyny i przede wszystkim musimy gdzieś tam zagrać może nie tyle lepiej, ale bardziej skutecznie i jeszcze musimy być bardziej zdeterminowani niż byliśmy to w meczu z Piastem, chociaż mówię, nie można tak mówić, bo gdzieś tam prowadziliśmy grę, byliśmy, ja uważam, zespołem lepszym, któremu na pewno nie zasłużyliśmy w tym meczu na przegraną, ale niestety tak się mecz dla nas ułożył, że przegraliśmy, ale myślę, że wyciągniemy wnioski, bo już o tym trzeba zapomnieć, trzeba gdzieś tam, tak jak mówię, jeszcze wczoraj gdzieś ten niedosyt, taki kac moralny był, ale jest teraz nowy dzień, jest nowy mecz i dobrze się stało, że gramy szybko i trzeba tutaj zainkasować 3 punkty i zagrać przede wszystkim bardzo dobrze i wtedy myślę, że jesteśmy w stanie tutaj dalej siłą rozpędu iść i będziemy myśleć o następnym spotkaniu.
Bardzo dziękuję, Łukasz. Czas na pytania. Bardzo proszę o przedstawianie się.
Marcin Król, Nowiny Zabrzańskie. Ja mam pytania do pana trenera Ryszarda Wieczorka, aż trzy. Można? Można.
Proszę.
Pierwsze to, co usłyszał od pana Aleksandr Szeweluchin, jak zszedł z murawy. Domyślam się, że to pochwała nie była. Druga sprawa, co z Radosławem Sobolewskim, bo jego brak był bardzo widoczny w tym spotkaniu z Piastem i no, można domniemywać, że gdyby Sobol grał, to być może Górnik nie zszedłby z boiska pokonany. I trzecia sprawa, to troszeczkę nawiązując do tego, co pan już powiedział. Panie trenerze, ile pan spał od soboty, bo to chyba ciężko pan przeżył tą porażkę.
Zacznę od tyłu. Rzeczywiście, porażka. Nikt nie lubi przegrywać. Na pewno porażka to jest wkalkulowane w ten zawód, ale my musimy bardzo szybko umieć wyciągać wnioski. Na pewno po zakończeniu meczu już trudno było wracać, trudno było roztrząsać, bo tak jak powiedziałem wcześniej, najważniejszą sprawą to jest już po wejściu do szatni było podniesienie chłopaków, żeby do wtorku się przygotować. I tak jak tu Łukasz powiedział, wczoraj też było widoczne na zajęciach, bo chcieliśmy jak najszybciej zregenerować ten mecz, troszkę porozmawiać, odnowić się. I ten wczorajszy dzień też był właśnie takim na przygotowanie się już do meczu z Widzewem. Rzeczywiście nie jest to łatwa rzecz, ale my musimy sobie z tym radzić. Ja jestem przekonany, że przede wszystkim zespół, przede wszystkim zawodnicy, bo co by nie powiedzieć, patrząc na te dwa mecze, które prowadziłem, była duża zmienna. Czterech zawodników na różnych pozycjach zagrało. Jedni weszli od pierwszej minuty, zastępując zawodników, czy to chorych, kontuzjowanych.
Był Mariusz Przybylski, który zmienił pozycję na boisku wcześniej, grając gdzie indziej. I ten brak stabilizacji, myślę, też miał jakiś tam wpływ na ten mecz. Także ja na pewno daję odczuć zawodnikom, że wypadki przy pracy, bo ja to tak traktuję, się zdarzają i robimy wszystko, żeby jutro zespół wyszedł z zębem i zapomniał o tym meczu, bo tylko to jest gwarancja na dobre granie i wygranie meczu z Widzewem. Natomiast Sobol. Radek wszystkie mecze grał i wiemy, jakim jest zawodnikiem, nie tylko takim motorem napędowym, nie tylko zawodnikiem, który w tym sezonie strzela sporo bramek. Natomiast jest to bardzo ważna postać i na boisku, i w szatni. W związku z tym mam nadzieję, że wydobrzeje. Złapała go jakaś grypa żołądkowa. Miał ogromne problemy z poruszaniem się. Jeśli chodzi o stan zdrowia, to mam nadzieję, że dzisiaj już będzie wszystko ok. Wczoraj jeszcze już zaczął trenować, ale jeszcze to było nie do końca tak, jakby on sobie życzył. Nie możemy tu pewnych rzeczy przyspieszać, bo po takim problemie zdrowotnym jest ogromne spustoszenie w organizmie i mam nadzieję, że razem ze sztabem medycznym Radka doprowadzimy. A jakim jest zawodnikiem i kim dla zespołu, no to wszyscy wiemy. Ja mam nadzieję, że Radek będzie jutro z nami na boisku. Szewelukin. Też wyznaję taką zasadę, że bo ja z Saszą rozmawiałem od momentu, kiedy tu jestem, wiedząc, że i widząc jakieś problemy na środku obrony, to wiedziałem, że Szewa wcześniej czy później będzie potrzebny temu zespołowi. Nie tylko on, myślę, w tym meczu zagrał słabsze zawody. Oczywiście na jakieś słabszą ocenę niektórych zawodników, tak jak też powiedziałem, wiele rzeczy, wiele czynników wpływało, czy to mało grania, tak jak w przypadku Tomka Wełnickiego, tak jak w przypadku Szewy, który 3 tygodnie wcześniej nie trenował z zespołem, leczył się, plus trenował indywidualnie. Ostatni tydzień tylko trenował już z obciążeniami z całym zespołem. To miało na pewno duży wpływ na pewność podczas gry, na pewność siebie. Ale ja myślę, że no, nie można się na zawodnikach, jak to się mówi, pastwić, tylko każdy chciał zagrać jak najlepiej, a nie zawsze to tak wychodzi. Także mam nadzieję, że może być tylko lepiej.
Kolejne pytanie, bardzo proszę.
Kibiców Górnika Zabrze. Mam do pana trenera pewną sugestię. Czy zdaje sobie pan sprawę, że najbliższe mecze, które czekają klub, zawodników, dla nas kibiców są z perspektywy takiej najważniejsze? Są to derby z Ruchem, mecz z Widzewem również oraz Puchar z Legią Warszawa. Chcielibyśmy widzieć determinację, ambicje, to co żeśmy nie widzieli na ostatnich meczach. Chcemy jasnych deklaracji, że zespół podejdzie do tego w ten sposób i czekamy na efekty tego.
To znaczy się, ja patrząc na mecze, które prowadziłem, no trudno, żeby nie dostrzegać zaangażowania i chęci wśród zawodników. Natomiast różne są momenty i taki mecz jak na Piaście, gdzie tracimy bramkę w pierwszej minucie i prowadzimy grę, jesteśmy zmuszeni do atakowania, gdzie przeciwnik się cofa, to siłą rzeczy przeciwnik, jak to się mówi, skutecznie przeszkadza i z tego wynikają większa ilość fauli, większa ilość, i z tego może wynika, że odbiór jest taki, że to przeciwnik bardziej walczy i tak dalej. Gdyby to była inna sytuacja i wynik nie byłby dla nas niekorzystny, myślę, że i obraz by był zupełnie inny. Na pewno zespół chciał, na pewno zespół pod względem zaangażowania się starał. A tak jak powiedziałem, no, tych problemów jakichś, szukając pewnych optymalnych rozwiązań jest sporo. Mam nadzieję, że z tego wychodzimy i zdajemy sobie sprawę, że każdy najbliższy mecz i już jutro mecz z Widzewem jest tym zawsze ten najbliższy, najważniejszy. I deklaracja to zespół zdaje sobie sprawę i o tym ciągle rozmawiamy, że punktem wyjścia w każdym meczu jest zaangażowanie i odpowiednie podejście do meczu. Jestem przekonany, że tak będzie jutro w meczu z Widzewem, a jak to jest, to często jest tak, że zwycięstwem jakby umiejętności wychodzą w takim meczu. Mam nadzieję, że jutro, zaczynając od takiego zaangażowania, te umiejętności też będą widoczne. Chciałem tylko też zwrócić uwagę, przed tym meczem z Podbeskidziem też wydawało się, że będzie lekko, łatwo i przyjemnie. Nie było wcale łatwo, o czym przekonała się wczoraj Legia, gdzie przegrali z Podbeskidziem i oceniając ten mecz i to zwycięstwo z Podbeskidziem, no to też musimy wziąć poprawkę, że wygraliśmy bardzo trudny mecz. Taki jak jutro będzie. Jutro też będzie to bardzo trudny mecz, tak jak to powiedział Łukasz, i mam nadzieję, że te umiejętności, które Górnik posiada większe, wyjdą i będziemy się cieszyć z 3 punktów.
Jeszcze jedno Będzie dobrze? Dobrze. Jeszcze jedno pytanie do trenera Ryszarda Wieczorka. Jeszcze raz się przedstawię, Marcin Król, Nowiny Zabrzańskie. Pytanie o Prejuce'a Nakoulmę, bo w tym meczu z Piastem Gliwice on też zagrał dużo poniżej oczekiwań i nie boicie się w sztabie szkoleniowym czegoś takiego, że dojdzie do jakiejś bariery, powiedzmy, mentalnej w tym momencie, kiedy Nakoulmie kończy się kontrakt, Burkina Faso nie awansowała na mundial i po prostu z nimi już tak może być.
Ja rzeczywiście można tak patrząc na chłodno ten ostatni mecz, to ktoś no może tak to ocenić, że ci zawodnicy ofensywni zagrali słabiej, ale ja bym się też do końca nie zgodził, bo jednak patrząc na pierwszą połowę szczególnie, no myśmy zrobili parę bardzo fajnych akcji, gdzie no, zabrakło troszkę precyzji, być może skuteczności, no bo rzeczywiście i Prejuce też miał dwie pozycje w tym meczu, można powiedzieć stuprocentowe. Nie strzelił, no każdego można, trudno, żeby wszystko zamieniało się, każda sytuacja na bramkę, bo tak się nie da. I mimo tak trudnego momentu, kiedy przeciwnik jakby broniąc się dużą ilością zawodników, no mimo wszystko zespół potrafił stworzyć tych parę pozycji, gdzie powinniśmy zamienić to na bramkę. Jedna bramka, myślę, rozwiązywała problem, bo Piast musiałby się troszkę otworzyć. I to jest takie jakby odpowiedź na to, że Prejuce grał słabszy mecz. Jakbyśmy, bo ja zawsze analizuję to dosyć szczegółowo, jakbyśmy tak każdą akcję rozbierali, no to każdy pojedynek Prejuce'a czy Łukasza, tych skrzydłowych, którzy mają robić przewagę, no to była gra 1 na 2, 1 na 3 z podwojeniem, z takim skutecznym, jak to ja nazywam, przeszkadzaniem. I to było ciężkie. Natomiast co do jeszcze końcówki i zaangażowania mentalnego Prejuce'a, ja tu myślę, że można być spokojnym, bo on sam przeżywa mecze, jak nie wykorzystuje, zresztą jak każdy zawodnik. Każdy zawodnik, każdy z nas jest profesjonalistą i na pewno do zawodu podchodzi profesjonalnie. Widać to na zajęciach treningowych, na pewno na meczu zawsze można to ocenić, raz lepiej, raz gorzej, ale to jest właśnie na tym to polega, żeby w tych trudnych momentach sobie radzić. Ja jestem przekonany, że w tej kwestii nie powinno być większych problemów, bo to są ludzie, na których można polegać.